Tylko telepon.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Do Bazyliki Świętej Brygidy, Bazyliki Solidarności, przyprowadziła nas wdzięczność wobec Boga. Dziękujemy dziś Bogu w Trójcy Jedynemu za wielkie i piękne dzieło, któremu na imię Solidarność. To po raz trzydziesty szósty spotykamy się tutaj. A ksiądz prymas tysiąclecia, przybywając do Gdańska w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, przewidział, bo padły wtedy słowa tu, w tej świątyni, że będzie ona świątynią stoczni, robotników. I tak się stało. I tak jest. I podążamy tą drogą. A dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za wszystkich ludzi, którzy tę drogę obrali. Tych, którzy są dziś wśród nas i tych, którzy są już na wiecznej warcie. I aby Pan przyjął naszą modlitwę dziękczynienia i radości. Wyznajmy przed Bogiem, że jesteśmy słabi, a także i grzeszni. Spowiadam się Bogu Wszechmocnemu.